Witam wszystkich po dłuższej przerwie na moim kanale. Jestem właśnie po urlopie, wróciłem. Pora wrócić do rzeczywistości, zabrać się za Pumę i skończyć Pumę. Także zapraszam do oglądania. Tutaj pozostało mi zamontować jeszcze cały rozrząd, złożyć klawiaturę oraz włożyć pompę wysokiego ciśnienia. Wszystko to pokażę dzisiaj na filmie, także zapraszam do oglądania. Właśnie zabieram się za montaż pompy. Tutaj mam to wszystko wyczyszczone. Także tutaj mam pompę. Zobaczcie, tutaj zdjąłem ten kołnierz. Znaczy najpierw musiałem ściągnąć, bo tak koło było założone. To zdjąłem te koło i zdjąłem ten kołnierz, ponieważ tu wiedziałem, że tutaj jest w tym miejscu o-ring, bo ten kołnierz tutaj się obracał i przesuwał. Także chciałem zobaczyć, w jakim stanie jest ten o-ring, bo pod tej pompy nam trochę się właśnie pocił olej. I powiem wam szczerze, że dobrze, że zajrzałem tutaj, bo nie wiem, czy oni to rozbierali do sprawdzenia pompy, czy sprawdzali to z kołnierzem, czy po prostu ściągali ten kołnierz i koło i stawiali na maszynę, tego nie wiem. Ale się okazało, że ten o-ring, który tutaj, tu już mam założony nowy o-ring, ale zobaczcie ten o-ring, jeśli chodzi o ten o-ring, to on tu w jednym miejscu, zaraz wam pokażę, on tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, ale jest tutaj przycięty i jest uszkodzony i to mogłoby mi po prostu powodować wycieki. Także dobrze, że tu zajrzałem. Mam zamontowany nowy ten o-ring, później tu przychodzi ten kołnierz, to posmaruję wiadomo olejem, cisnę ten kołnierz i na kołnierz mam też tutaj również nowy o-ring, też to później posmaruję olejem przed montażem i zakładam pompę. Tutaj tak, jeżeli chodzi o ustawienie koła, ta pompa po prostu normalnie ją tylko zakładamy, ona ma nam tylko podpompować ciśnienie, nie ma tutaj żadnego określonego położenia, na stożku nie ma żadnego wpustu, zakładamy koło, dokręcamy nakrętkę, chyba na 100 Nm trzeba ją dokręcić, jeszcze to sprawdzę w instrukcji, tak coś mi śmignęło wcześniej. I tutaj względem rozrządu nie musimy po prostu ustawiać położenia pompy. W 7430 Premium, jak montowałem właśnie pompę wysokiego ciśnienia, tam było wymagane, że musi być odpowiednio ustawiona do położenia wałka rozrządu. Tu w tym przypadku nic nie trzeba ustawiać. Wtryskiwaczy również nie trzeba kodować, wpisywać, tylko montujemy wtryskiwacze sobie i uruchamiamy silnik. Nic nie trzeba cudować z jakimś kodowaniem. To jest bardzo dobre rozwiązanie, nic to nam nie utrudni, jeżeli chodzi o ten system Boscha w tym przypadku. No i zamontuję pompę, to później się zabiorę za górę, zawory. To wszystko pokażę, jak składam górę, zawory, reguluję.
Tu jak widać mam uszykowane już dźwigienki zaworowe oraz tutaj, bo to jest głowica czterozaworowa na cylinder, do tego są takie mostki. Należy pamiętać, że tym znakiem musimy mostek umieścić do strony kolektora wydechowego. Następnie te śruby mocujące dokręcamy momentem 36 Nm. Co musimy pamiętać? Żeby sobie poluzować tutaj te regulacyjne śruby i troszkę je wkręcić do góry, żeby po prostu nie doszło do tego na przykład, że przy skręcaniu nam zawór się oprze o tłok, bo być może być źle przeregulowany. To by było w przypadku, gdybyśmy na przykład pomylili na przykład laski popychacza czy dźwigienki, by trafiły na inne miejsce. No i jeżeli też robimy głowicę, to też wiadomo, to wszystko trzeba później wyregulować, dlatego lepiej to sobie wszystko poluzować, cofnąć do góry, żeby był większy luz i dopiero dokręcać. Tutaj pompa wysokiego ciśnienia, tak jak pokazywałem wcześniej, tutaj wymieniałem o-ring, ściągałem te koło. Tu mam już przygotowane miejsce, wyczyszczone wszystko, będę zakładał tą pompę. Tutaj w tej pompie nie musimy patrzeć na żadne znaki, na nic, tylko po prostu wkładamy ją bezpośrednio do silnika, przykręcamy i wszystko powinno działać. Tutaj widać już wtryskiwacze mam zamontowane. Te śrubki dokręcamy bardzo małym momentem, bo tu 1,5 Nm chyba jest w instrukcji, także żeby tutaj trzeba uważać, żeby tego nie przekręcić. Tak jak mówiłem, mostki na zawory zakładamy właśnie tą kropką do strony kolektora wydechowego, czyli w tamtą stronę. Tutaj mam też już zamontowaną tą obudowę, jest tu wymieniona uszczelka. Teraz będę montował właśnie całą klawiaturę dźwigienki zaworów i za chwilę pokażę, w jaki sposób tutaj się reguluje te zawory. No, tak jak mówiłem wcześniej, mam wszystkie śruby regulacyjne, zawory poluzowane i wykręcone do góry, żeby po prostu uniknąć kolizji przy dokręcaniu. Następnie dokręcam śruby mocujące klawiaturę momentem 36 Nm i zaraz przechodzę do regulacji zaworów. Przy tym silniku tutaj zobaczcie, tak jak widać, żeby obrócić wałem korbowym, nie ma takiego miejsca, otworu, żeby można było wsadzić ten klucz z kołem zębatym i obracać. W tym przypadku należy odkręcić rozrusznik. I tutaj do tego celu jest taka specjalna blacha przystosowana z otworem, gdzie wkładamy klucz i kręcimy kołem zamachowym. Ja tej tutaj blachy nie mam. Kołem obracam sobie w ten sposób, że mam tutaj łyżkę i łyżką opieram o śruby i obracam, ponieważ ciągnik jest rozpołowiony.
Musimy pamiętać, żeby kołem zamachowym, wałem korbowym obracać zawsze zgodnie z kierunkiem obrotów silnika. W tym przypadku zawsze, gdy mamy problem, nie wiemy, w którą stronę się wał obraca, najprostszym rozwiązaniem jest po prostu zobaczyć na wentylator i zobaczcie, łopatki są tak wyprofilowane i musimy wiedzieć o tym, że wentylator się obraca w tą stronę, tak żeby powietrze ciągnął w stronę silnika. Także widzimy, że tutaj wychodzi na to, że wał korbowy się obraca w tamtą stronę. Tak, stoimy przodem do ciągnika, to w prawą stronę. Tak, i tutaj w kole zamachowym jest miejsce, żeby zablokować wał korbowy w górnym martwym punkcie. Tak jak tu widzicie, jest wsadzony kołek, on jest tak pod kątem, tu jest otwór. Jak odkręcimy rozrusznik, to ten otwór będziemy tutaj widzieli. I musimy po prostu tak obracać tym wałem korbowym, żeby po prostu trafić tym kołkiem ustalającym. Wtedy mamy górny martwy punkt pierwszego cylindra i szóstego. Gdy wał korbowy mamy już ustawiony na górny martwy punkt pierwszego tłoka, to tutaj zobaczcie, tu jest czujnik położenia wału korbowego. W instrukcji jest napisane, że tak, kolejna regulacja zaworów następnego cylindra, czyli tu jest tak, kolejność pracy jest 153, czyli pierwszy, następnie piąty, później trzeci cylinder, szósty, drugi i czwarty. Taka jest kolejność pracy. I tak, cylindry mają pracę co 120 stopni, czyli musimy tutaj odmierzyć 120 stopni obrotu wału korbowego. Tam instrukcja podaje, że jest to co 20 wrąb na tej tarczy. Trzeba policzyć sobie 20 wrębów, zrobić kreskę, ja to sobie zrobiłem i kolejny będzie to 40 wrębów, czyli 20 od ostatnio zaznaczonego. Będą trzy takie oznaczone położenia dla trzech cylindrów na jeden obrót wału i na kolejny obrót wału ustawiamy kolejne cylindry 3. To czyli jak mamy tak górny martwy punkt, to już później sobie tutaj to odblokowujemy, obracamy wałem korbowym na 20 wrąb i mamy wtedy regulację. Jak regulowaliśmy pierwszy, to czyli będziemy regulować piąty, ten. Następnie regulujemy trzeci, czyli ten. Później regulujemy szósty, czyli ten. I regulujemy drugi, tak jak widać, ten jest drugi i czwarty, czyli ten.
I zawory mamy wyregulowane. Wałem korbowym musimy obracać co 120 stopni. Luzy zaworowe, jakie tutaj są, to 0,25 jest dla zaworu ssącego i 0,50 jest, należy ustawić dla zaworu wydechowego. Zawory wydechowe są to zawory te, które tu widzimy, które są bliżej kolektora wydechowego. Tak jak widać tutaj te na dłuższych dźwigienkach, to są wydechowe, a te są ssące. Należy pamiętać, żeby nie pomylić właśnie luzów między wydechowym a ssącym. Płasko, trzeba bo tą wziąć taką tą, zieloną weź, do kół. Tu wtedy weźmiesz na płasko i... Myślałem nawet tak o. Czy nie będzie ci, wiesz... Tylko odwrotnie, żeby to widzieć. Czekaj.
To na dół normalnie, czy ten?
Na dół kręć, tak, obracaj, no. Jeszcze, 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 to mam zaznaczone. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Dobra, cofnij, cofnij, przejechaliśmy, przejechaliśmy. Tutaj. No jeszcze kawałek. Jeszcze. Kawałeczek jeszcze, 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 kawałeczek. Troszeczkę, teraz mało, tyci, tyci, dobra. Dobra, jest ustawione. Teraz piąty ustawiamy, czyli ten powinien być luźny. Na to wygląda, że to. Dobra, regulujemy. Gdy mamy zablokowany wał korbowy w tej pozycji, że kołek wchodzi właśnie w te miejsce, to mamy wtedy pierwszy cylinder w pozycji górnego. Kurde, nie ma światła, nie da mi się chyba, nie uda mi się nakręcić coś dzisiaj. Wiatr wieje. Co za pech, jak mam coś nagrywać, to po prostu prądu nie ma. Jest. Bo jest dzisiaj u nas straszna wichura i ten wiatr po prostu... O, znowu nie ma prądu. Chyba dzisiaj nic nie nagram. Kurczę, jak się przygotuję, żeby coś nagrać, to zawsze mi coś jest pod górkę, później coś tam i zawsze te odcinki się tak robi rzadko ostatnio. Może zaraz wróci, to skończę. I co, nie ma światła, nie udało mi się filmu skończyć, także wytłumaczę to przy oknie, mam tutaj instrukcję i opowiem o tej regulacji zaworów. A mianowicie tak, jeżeli chodzi o Pumę 155, zawory musimy regulować osobno dla położenia każdego tłoka. Dlatego tak jest, ponieważ tutaj wiadomo, że Puma 155 nie ma zaworu EGR, ale ona ma dodatkowo na wałku rozrządu na krzywce zaworu wydechowego dodatkowe wzniesienie. Polega to na tym, że gdy Podczas suwu ssania dodatkowo jeszcze się w pewnym momencie na chwilę wznosi zawór, znaczy otwiera zawór wydechowy i do komory spalania są zaciągane spaliny, tak? W celu tam lepszego, efektywnego spalania po prostu paliwa. Zastępuje to funkcję zaworu EGR. Dlatego w tym przypadku nie możemy regulować zaworów tak jak na przykład w silniku Cummins 8.3, który występuje w case'ach Magnumach, że też można regulować zawory dla dwóch położeń wału korbowego, blokując wał korbowy kołkiem w górnym martwym punkcie pierwszego i szóstego tłoka. Tutaj mam przed sobą instrukcję, zaraz właśnie skieruję kamerę i spróbuję wytłumaczyć, na czym to polega. Tutaj mam instrukcję napraw do silnika Cummins 8,3 litra. Tak jak widzimy, tutaj mam pokazany schemat zaworów i regulacji zaworów. A więc tak, zobaczcie, ustawiamy wał korbowy w górnym martwym punkcie, blokując koło zamachowe kołkiem. Dla tego położenia, gdy mamy zablokowany wał korbowy, możemy wyregulować następujące zawory. Tutaj są opisane cylindry pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. A tu są pokazane zawory. Ssący, wydechowy, ssący, wydechowy są opisane. I zobaczcie, tutaj są strzałkami pokazane zawory, które możemy wyregulować dla danego położenia wału korbowego. Wtedy te zawory są luźne i możemy je wyregulować. Czyli tak, tutaj w tym przypadku, gdy możemy wyregulować na pierwszym cylindrze, to wiemy o tym, że jest górny martwy punkt pierwszego tłoka w momencie, gdzie tłok przechodzi z suwu sprężania w suw pracy. Wtedy te dwa zawory są luźne. A na szóstym cylindrze występuje mijanka. To znaczy, że też jest tłok w górnym martwym punkcie, ale on przechodzi z suwu wydechu, czyli zawór wydechowy zamyka się, a otwiera się zawór ssący. Te zawory się mijają i przechodzi z suwu wydechu w suw ssania. Dlatego tak, w tym położeniu możemy wyregulować te zawory. Później obracamy wał korbowy o 360 stopni i blokujemy również kołkiem i wtedy regulujemy następujące zawory. Tak jak widzimy, te zawory, które były tu wyregulowane, to tutaj już nie regulujemy, tylko regulujemy pozostałe zawory. A teraz tak, skupmy się znowu na pierwszym. Tu był pierwszy cylinder w momencie, gdy zawory były luźne, czyli był suw sprężania, przechodził w suw pracy, a teraz, gdy mamy o 360 stopni obrócony wał korbowy, te zawory są w momencie mijania się, czyli z suwu wydechu przechodzi w suw ssania.
Czyli tu jest mijanka. Tutaj w przypadku szóstego mamy wtedy z suwu sprężania na suw pracy i te zawory są całkowicie zamknięte i luźne, możemy je wyregulować. Także tak robimy właśnie w tym przypadku. W Pumie tak nie możemy zrobić, musimy to robić dla każdego tłoka osobno. Gdy nie mamy żadnych znaków, również możemy wyregulować zawory, wiedząc o tym, że pierwszy tłok jest w parze z szóstym tłokiem, drugi tłok jest w parze z piątym tłokiem i trzeci tłok jest w parze z czwartym tłokiem. To znaczy, że te tłoki w tym samym momencie osiągają GMP. Następnie musimy wiedzieć o tym, że gdy mamy mijankę na szóstym cylindrze, czyli zawór wydechowy się zamyka, a zawór ssący się otwiera, w pierwszym cylindrze mamy dwa zawory zamknięte, ponieważ suw sprężania przechodzi w suw pracy i w tym momencie możemy regulować. I gdy mamy mijankę na przykład na pierwszym, to wtedy regulujemy dla szóstego. I tak samo jest w tym przypadku. Gdy mamy mijankę na piątym, regulujemy dla drugiego. Gdy mamy mijankę zaworów na drugim, regulujemy dla piątego. Gdy mamy mijankę zaworów na czwartym, regulujemy dla trzeciego. Gdy mamy mijankę zaworów na trzecim, regulujemy dla czwartego. Gdy regulujemy zawory na zasadzie mijanki zaworów, musimy wiedzieć jedną rzecz, która nam ułatwi regulację. Kolejność pracy zapłonów w poszczególnych cylindrach. Tutaj mam napisane 153 624. Oznacza to, że kolejność zapłonów występuje następująco. Najpierw pierwszy cylinder ma zapłon, później piąty, później trzeci, później szósty, później drugi i czwarty. Gdy wyregulujemy na przykład już na cylindrze pierwszym zawory, będziemy chcieli przystąpić do następnej regulacji, to następny cylinder będzie piąty. Wystarczy wtedy, że obrócimy wał o 120 stopni. I teraz tak, wiemy, że piąty cylinder ma GMP razem z tłokiem drugim. W tym celu, gdy będziemy obracali, musimy obserwować zawory cylindra drugiego i obserwować mijankę. Gdy zaobserwujemy, że zawory się mijają, oznacza, że jest tutaj GMP dla tłoka drugiego i piątego. Z tym, że tłok drugi będzie miał mijankę, to czyli będzie przejście z suwu wydechu w suw ssania, a cylinder piąty będzie miał zawory zamknięte I będzie to przejście tłoka z suwu sprężania w suw pracy. Wtedy są zawory zamknięte, możemy je wyregulować. Następnie, gdy wyregulujemy już na cylindrze piątym, kolejny zapłon jest na cylindrze trzecim. I wiemy, że cylinder trzeci jest w parze z czwartym, jeżeli chodzi o GMP, i obserwujemy mijankę na cylindrze czwartym, a regulujemy wtedy na trzecim. Gdy mamy wyregulowany cylinder trzeci, obracamy znowu o 120 stopni, przystępujemy do regulacji cylindra szóstego. Wiemy, że szósty jest w parze z pierwszym, dlatego będziemy musieli obserwować, obracając wał korbowy, obserwujemy cylinder pierwszy. Gdy wystąpi mijanka, wiadomo, że na szóstym będzie możliwość regulacji, bo dwa zawory są zamknięte. Gdy to wyregulujemy, regulujemy następnie cylinder drugi, bo taka jest kolejność zapłonu. Wał się obraca znowu o 120 stopni. Wtedy, gdy drugi jest piątym, musimy obserwować mijankę na piątym cylindrze. Gdy mamy mijankę, zawory na drugim są zamknięte, można je wyregulować. Następnie znowu obracamy wał korbowy o 120 stopni. Będzie to po prostu wtedy tak, czwarty. Czwarty jest z trzecim, czyli obserwujemy trzeci cylinder, na trzecim mamy mijankę. To znaczy, że możemy wyregulować zawory na cylindrze czwartym, bo są zamknięte. I to mamy wtedy obrót wału, musimy obrócić dwa razy o 360 stopni, czyli dwa pełne obroty wykonujemy w celu regulacji wszystkich zaworów. Także to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.